Witam, witam. Dostaliśmy takie, powiedzmy, duże zamówienie na takie oto pierścionki. One różnią się otworami i właśnie tą zewnętrzną średnicą. No tak to mniej więcej wszystko wygląda. Jest ich tu dość tak sporo. Tu jeszcze taki krążek nie jest gotowy i z tego krążka muszę wyjść 4 sztuki, jak tu widać. Jedna, druga, trzecia, czwarta. I co? Zaczynaliśmy robić to z płyty. Były takie kawałki płyty, później odcinane te boki, później wstawiałem na kieł, przetaczałem tą zewnętrzną średnicę i teraz to wstawiam wszystko do tokarki i ucinam nożem tak to z boku. Najpierw robiłem to nożem jakim takim HSS. Oto takim nożem. Naostrzyłem jego, zaostrzyłem. Ciąłem takim nożem. Miałem tu taka podkładka, czyli ten uchwyt. Czyli gdzieś ta jeszcze górna część, ta, która się podpiera. Ale to nie jest to taki dobry nóż. Najpierw, że kiedy on wchodzi, jego się może po prostu wykrzywiać w jedną albo w drugą stronę. Po drugie, przy każdej średnicy, jak robisz tam mniejszą średnicę, to musisz jego tu przychylić, większą średnicę musisz jego tu przychylić i cały czas to właśnie te kręcenia duże. Mi się to nie podobało. I co zrobiłem? Zaprojektowałem taki oto nożyk. Tak to wygląda ten nożyk. On jest regulowany. Minimalny, no to długość ta minimalna 30 mm, maksymalna 55 mm. Nic takiego tu nie ma. Zaraz to odkręcę. Tak to wygląda. Ta jedna część uchwyta, tu się śrubami mocuje. Później sam nożyk. Taki jest pod promieniem. Czyli naprawdę to jest 4 promienie. Jeden, drugi, tam trzeci, czwarty, 4 promienie. Stoi płytka. Płytka ma szerokość 3 mm. To nożyk w tym miejscu ma gdzieś 2,4 mm. Przestawię tak. Ten uchwyt powtarza kształt tego noża.
Tak to się wstawia. I zaraz pokażę na komputerze, jak wygląda ten nóż. Już pokazuję, w jaki sposób zaprojektowałem ten nóż. Narysowałem sobie 4 takie krążki. To, co chciałbym, żeby ten nóż ciął. I tak, na ten krążek ma 100 mm, 150, 200 i 300 mm. To te krążki, one są w środku, tak widać, to jest ta linia, którą narysowałem najpierw. Później rozszerzyłem to o 1,5 mm na stronę. To jest dlatego, że płytka tego noża ma szerokość 3 mm, a w najmniejszym miejscu płytka ma około 2,4 mm. Dlatego stąd dotąd jest 2,4 mm. Narysowałem ten kształt na średnicy 200 mm. Później wziąłem ten kształt i zrobiłem kopię na tą mniejszą część, czyli to jest 150 mm. Później ona mi zacierała w tym miejscu, czyli ona była tak z góry i gdzieś mniej więcej tu wystawała. Pokażę jak. Mniej więcej w taki sposób oto ona wyglądała. Tak. No i ja przeniosłem tą linię tak, żeby ten nóż właśnie nie zacierał tu. Później wziąłem to i przeniosłem do średnicy 100 mm. Jak widać, za bardzo ten nóż wystaje i nie chciałem jego aż na tyle skracać, żeby nie wyszło gdzieś w taki sposób, żeby tego nie było. I właśnie nie robiłem ten nóż do 100 mm. Zostawiłem do 150 co najmniej. Tu wyszło odległość około 3 dych, czyli 0,3 mm. Następnie wziąłem ten nóż z tego 150 mm i przeniosłem jego do 300 mm. Jak widać, to co wyszło, tak? Czyli tu wyszła duża taka odległość, a tu wtedy wyszła taka trochę mniejsza odległość. To ja zrobiłem tak, żeby tu też zostawało co najmniej 0,3 mm. I wyszedł mi właśnie oto taki kształt. Następnie zaraz pokażę. Wyszedł mi taki kształt tego noża. Jak tu widać, coś takiego mi wyszło. Ma to długość 100 mm. I tak to w tym miejscu zrobiłem miejsce dla płytki, żeby tu wchodziła płytka. Tylko nie rysowałem tu tego właśnie ząbka, to taki ząbek musiał być na całą długość, ale ja go już nie rysowałem, bo nie było sensu, dlatego że nie mogłem tego ząbka zrobić ani na frezarce, ani na innych maszynach, które mają. Następnie powycinałem, jak to widać, taki jeden kanałek, drugi kanałek. Tu zrobiłem taką fazę, żeby te wióry właśnie wychodzili przez to i żeby ta górna część była taka jak sprężyna, po prostu żeby ona się odginała i dociskała właśnie tą płytkę. I tak to wyszedł ten nóż. Jedyny problem z tym nożem, jedynie właśnie z tą oprawką do tego noża, Że kiedy on za głęboko wchodzi, to ciężko wiórem wychodzić z tego materiału właśnie. Dlatego, że tu za duży taki ten stożek. Tą górną część trzeba było zrobić maksymalnie wysokością, może nie wiem, ze 3 mm, może trochę więcej, żeby nie tak ciężko było wychodzić tym wiórem. Chciałbym oczywiście trochę modernizować ten nóż w taki sposób, żeby wychodzili te wióry. Ten kanałek muszę przesunąć za bardzo tak dużo w dół, czyli prawie na prosto, żeby on był. I tu z góry też muszę zrobić, no żeby nie było tak za wysoko po prostu. Kto byłbym zainteresowany modernizacją tego noża, no to proszę pisać w komentarzu, to spróbuję jego zmodernizować, no i później oczywiście wystawić ten też taki projekt, albo właśnie nie projekt, może jakieś tam rysunki tego noża. Jedynie, że w jaki sposób jego można zrobić, no to raczej tylko na drutówce, jak ja to widzę. Nie wiem, może ktoś wie, jak inaczej to można zrobić, ale ja tego nie wiem. Dlatego, że tu jest jeden promień, tu jest drugi promień, czyli byłby to tak tylko jeden promień, to nie ma problemu, można było nawet to wytoczyć na frezarce albo jakoś na tokarce się postarać, ale tak to się, no, w dwa promienie to jest bardzo ciężko zrobić, bo tu jest trzeci, a tu jest czwarty promień i wszystkie mają właśnie te różne promienie. Tak, ta oprawka powtarza właśnie kształt tego samego noża, tak to się rusza, to wszystko widać. Jak zobaczycie później, że to są wkręcone śrubki, te piątki prawdopodobnie. Na razie spróbuję wystawić dla Was tylko same jakieś tam rysunki tego noża. Może ktoś by potrzebował coś więcej, tam jakiś 3D model albo coś innego, no to proszę pisać w komentarzach, oczywiście wszystko podam. A tu teraz widać, jak idzie ten cały proces, ten kawałeczek. Idzie do wyrzucenia, no czyli na jakiś, może tam coś innego z niego zrobimy. Właśnie to, to i to. Zostaną na te detale. To i to idzie na materiał do wyrzucenia. Właśnie jak widać, to są cienkie, to też cienkie, też cienkie, a tu taka duża dziura. Jest tak dlatego, że ten nóż zaprojektowany od 150 do 300 mm. Powyżej 300 niestety gdzieś muszę zacierać. No to raczej z tej strony. Mniej jak 150, to w innym miejscu też zacznie się zacierać. I dlatego ja robię to tak. Wjeżdżam na 5 mm głęboko, później wyjeżdżam, przesuwam w bok na 3 mm, no czyli na stronę to jest powtora.
Wjeżdżam na 10 mm, przesuwam na 15, przesuwam na 20 i przesuwam na 25. Materiał mamy 50 mm, 25, odwracam. I z drugiej strony tylko pyk, odcinam, pyk, odcinam. Zaraz zobaczymy, jak ten nóż w robocie. Jeszcze tego noża nie próbowałem przycinać stal, ale ja myślę, że na pewno się uda. No bo jak jest tak na krótko, to byś najpierw trzeba było, kiedy nóż jest na krótko, wjechać w materiał, zrobić jakiś tam głęboki ten otwór, czyli ten kanał, później wysunąć i robić dalej. Tak to się na pewno nie wygnie, a czy nie ułamie, to też się na pewno nie ułamie, no bo to jest sporo tego materiału. Jak się trzyma płytka? Płytka się trzyma, po prostu ona niby sama siebie dociska. No, czyli ten uchwyt. Ten uchwyt do tej płytki sam siebie tak dociska. I stoi to bardzo sztywno, powiem, że no nie da rady tego łamać, bo ja to wpukałem niby tam do środka, też robiłem tam takie, no bo są w płytkie takie kanały, o, tak jak tu na przykład mamy taki kanał i w płytkie podobny kanał i trzeba było w tym nożu zrobić też taki kanał. Zresztą to też robiłem, nie było to proste, ale jakoś to się wyszło. I trzyma to tak, że już tu tyle zrobiłem i tam tyle pociąłem tego materiału i nawet się nie ruszyła. I tak, będziemy próbowali na tym. Tu mamy 162 mm, ale będę robił otwór 160. Jak widzimy, tu jest na kartce napisane 3A i 8A. I tu na materiale jest napisane 3A, 8A i to jest właśnie ta najmniejsza średnica, którą trzeba odciąć, 162,1. Ten materiał ma tam 51, tam 52, czasami trafia, powiedzmy 50 mm. Przedtem ciąłem tym nożem na 25 z jednej strony, no czyli 25,5 brałem z jednej strony, odwracałem 25,5 z drugiej strony. Zaraz pokażę, co z tego wyszło. Jak widać, takie ładne krążki. Tu powierzchnia ta całkiem normalna, z tej strony jeszcze taka nie bardzo, a z tej jest super. Coś takiego, no to już pójdzie na zlom, oczywiście. To właśnie powierzchnia wyszła super, i z jednej strony, jak z drugiej. Super. A teraz, no, bo jak ten nóż jest przeznaczony, czyli tak zaprojektowany na głębokość 50 mm, no, czyli tam jest cała długość wychodzi 54 mm, coś takiego. I właśnie teraz będę próbował pierwszy raz robić to na głębokość 54 mm, czyli na 50. Nóż jest zamocowany i ustawiony już na wymiar. Ale w ten moment jego można też regulować. Odkręcając te właśnie śrubki. Odkręcamy jedną, drugą.
I na maksa jego wyciągamy. Trzeba tylko suwmiarą sprawdzić, jaka to jest długość teraz. Można nawet zwykłą miarą sprawdzić, tak? Przyłożyć. I mamy teraz 55,5 mm. Można nawet troszkę skrócić, ale niech tak zostanie. Muszę włączyć wodę, dlatego żeby plastik nie zakleiło w środku. Powiem, jeżeli rozbijać otwór, czyli tak wchodzimy powiedzmy 5 mm, później w bok 5 mm, jeszcze w bok, no czyli tak po bokach ją rozbijać, to na pewno utnie na te całe 50 mm bez problemu. Ale zaraz sprawdzimy, czy na raz się utnie. Nic nie kombinuję, tylko włączam posuw i niech samo idzie. Jak widać, materiał wypadł stąd. Zaraz sekundę. Muszę wodę wyłączyć. Teraz najważniejsze, żeby się nie okazało tak, że to jest jedna średnica, a z tamtej strony jest inna średnica. To wtedy jest niedobrze. No nie. Na pewno się nie ukaże, no bo jak wyjdzie stożek, to ten stożek widać. A jak widać, tu nie ma żadnego stożka. Nie wiem, widać czy nie widać? Na pewno widać. O, tak to widać. Tu, w tym miejscu. Idealnie widać, że nie ma żadnego tu stożka. Ale zaraz wezmę i zmierzę to specjalnie. No. Bierzemy z tej strony 159, 66. 64, no to nieważne, no tam setki jakieś te. 159,6. Teraz odwracamy.
I tak. 158,8. Czyli pociągnął na bok, nie wiem, 6, 8, 8 dych wychodzi na to. Bo tu widać pod koniec taki jakiś niby stożek albo coś takiego. No wychodzi 159, tam jakiś tam 80, no bo jak mierzysz tu, to wychodzi 159. 158, 96, coś takiego. Na pewno jeszcze trzeba sprawdzić, jak to działa w stali. Na pewno jakoś to inaczej wyjdzie, ale ja uważam, że to jest naprawdę super. No bo dlatego jeszcze, że wymiaru teraz tu nie robimy. Robię tylko z nadatkiem, ja coraz robię 2 mm, no czyli milimetr na stronę. Tak, żeby zostawało i ten. I to jest super odcinać takie kawałki, żeby nie robić takich dużych otworów. Ale jednak polecam robić to na dwie strony. 25 mm, no powiedzmy materiał mamy tam 50, tak, 25 mm wjeżdżamy, odwracamy 25 jeszcze raz i odcinamy. Wtedy bardziej to jakoś równiutko idzie. No dobrze, na razie na tym to wszystko. Może ktoś jest chętny na projekt tego noża, no to oczywiście mogę zostawić jego tam gdzieś w opisie, tam jakiś na dyskie Google i jakiś tam wysłać. No. Dziękuję wszystkim za oglądanie, paluszka do góry i do nowych filmików.